Siema! Dzisiaj pogadamy o sześciu ukrytych kosztach związanych z budową kampervana. Bez tych informacji będzie Ci trudniej zaplanować budżet na taki projekt. Taki budżet, który będzie realny. Pewnie interesowałeś się już kosztorysami i podsumowaniem kosztów na innych kanałach. Ja na przykład dwa lata temu byłem bardzo zdziwiony, dlaczego te kwoty są tak duże. Mówiłem sobie wtedy, nie mam pojęcia, na co oni wydali tyle pieniędzy, ale ja spokojnie zrobię to dwa razy taniej. No niestety, okazuje się jednak, że to nie jest żadna ściema, a wręcz przeciwnie. Prawda jest taka, że w tych podsumowaniach nawet nie ma wszystkich kosztów, o których dzisiaj opowiem. Przez ponad dwa ostatnie lata budowaliśmy swojego wymarzonego kampervana i natknęliśmy się przy tym na całą masę niespodziewanych wydatków. Teraz skompresowałem tę wiedzę do tego właśnie filmu, aby pchnąć ją w świat. Na koniec podzielę się prostą radą, którą jest bardzo łatwo zapamiętać, ale zaskakująco dobrze oddaje realia i pomaga w przygotowaniu do takiego projektu. A zaczniemy sobie dzisiaj od całkowania. Ha! Nie spodziewałeś się tego tutaj. Facetka od matmy na pewno ci mówiła, że jak nie będziesz uważał na lekcjach, to nie zbudujesz kampera. Zgodnie z artykułem na Wikipedii, całkowanie można sobie wyobrazić jako sumy nieskończenie wielu, nieskończenie małych wartości. I to mniej więcej tak właśnie wygląda kupowanie wszelkiego rodzaju małych pierdół, typu wkręty, obejmy, kleje, farby. Tych rzeczy, o których zwykle nie myślimy. No nie, bo my myślimy o dużych rzeczach, jak przetwornica do prądu za trzy tysiące złotych albo... albo zlew. Jeśli nie uważasz, że to ważne, to posłuchaj tego. W przypadku naszego auta taka drobnica związana tylko z układem wodnym i grzaną podłogą, czyli króćce, złączki, obejmy, zaworki, kosztowały nas siedemset sześćdziesiąt złotych. Czy to dużo? Dodaj do tego z układu elektrycznego konektory do fotowoltaiki, oczka, tulejki na kable, kable, bezpieczniki dwunastowoltowe, gniazdka dwunastowoltowe, bezpieczniki gniazdka dwieście trzydzieści woltów, różnicówka, przekaźniki, jakieś termostaty, włączniki światła, układzik do odcinania ładowarki D C przy niskim napięciu, taśmy izolacyjne, koszulki termokurczliwe, cyna do lutownicy. Dodaj do tego ze ścian i mebli, setki wkrętów, impregnaty, kleje do drewna, uniwersalne, bejce, lakiery, lakierobejce, farby, taśmy do maskowania, śruby, nitonakrętki, zawiasy, blokady, uchwyty. Dolicz sobie do tego, że produkty cięte na wymiar nie podlegają zwrotowi, a nie trafisz nigdy idealnie z ilością kabli, węży czy płyt ze sklejki. Tak samo ze śrubami, bo chyba nie będziesz oddawał piętnastu ze stu śrub. Naddatek będzie ci więc leżał w piwnicy na pewno przez kolejne dziesięć lat. A wszystko, czego potrzebujesz, musi się jakoś znaleźć tam, gdzie ty i ten kamper. Więc dolicz sobie do tego wszystkiego koszty wysyłki albo koszty paliwa, jeśli zamierzasz jeździć do sklepu co chwilę. To wszystko powoduje, że wynik naszego całkowania zmienia się w tysiące złotych. A jeśli nie monitorujemy jakoś super naszych wydatków, to nawet możemy nie być tego świadomi. Jedynie zdziwieni. Wych kasa. Jednak kasa sama w sobie to nie będzie nasz jedyny koszt związany z tym tematem. I choć nie są to bezpośrednio pieniądze, to może być kosztownie. A chodzi o czas. Mówi się często, czas to pieniądz. Ale czy wszyscy rozumiemy to w ten sam sposób? W każdym razie ja dopiero po tym projekcie tak dobrze zrozumiałem, o co chodzi z tym czasem. Ale żeby tak się stało, to musiałem najpierw przestać spotykać się ze znajomymi z braku czasu, musiałem zapomnieć o zdrowiu z braku czasu, przestać dbać o dom i pozostałe samochody z braku czasu, przestać zarabiać, tylko żeby szybciej ukończyć tego kampera i mieć już wszystko z głowy.
Generalnie całe życie może ci się nieświadomie podporządkować tej jednej rzeczy, jeśli nie będziesz ostrożny. A przecież można ten czas przełożyć bezpośrednio na stan portfela. Poprzez choćby nadgodziny w pracy, rozkręcenie nowego biznesu na boku, więcej kontaktu ze znajomymi. Dlatego tak ważne jest, by dobrze oszacować ten czas przed rozpoczęciem prac i być jego świadomym i na niego gotowym. I nie wpaść przy okazji w pętlę wynajmu, ale o tym opowiem za chwilę. Najwięcej czasu moim zdaniem zabiera to, co robisz właśnie w tym momencie, czyli zdobywanie informacji. Bo to jest tak, że najpierw zaczynasz się w ogóle interesować daną dziedziną, danym tematem, rozważasz, czy w ogóle chcesz się tego podjąć. Czy to wlicza się konkretnie w czas budowy? No, zdecyduj sam. Jest to na pewno konieczny krok, a zegar już tyka, no nie? Jak już podjąłeś decyzję, no to teraz się zaczyna. Jaki chcesz układ w ogóle w środku? Łóżko chcesz stałe czy zmienne? W sensie przesuwne. Będzie łazienka z prysznicem? Ile szafek i gdzie? Miejsce na butlę z gazem, czy robisz auto bez gazu? Gdzie wsadzić zbiornik na wodę? Może nie trzeba, ale warto to wiedzieć, zanim zaczniesz szukać dobrej bazy na bazę, na kampera. Żeby w ogóle wiedzieć, jakiego modelu szukać do zakupu. Inaczej możesz się nieprzyjemnie zaskoczyć, gdy skończy ci się miejsce w, na przykład w jumperze L dwa H dwa, bo chciałeś jednocześnie łazienkę i stałe łóżko. Żeby uchronić się przed takimi rozterkami, polecam wykorzystanie programu do projektowania kampervanów. W moim przypadku był to VanSpace. Sam go kupiłem, choć jako inżynier mam profesjonalne programy do projektowania trzy D, to jednak ten pozwala na łatwe i szybkie testowanie układów wnętrza kampera, ponieważ posiada już i bazy gotowych samochodów z gotowymi wymiarami, ale też mebli i akcesoriów, więc moja praca sprowadziła się tylko do ustawienia ich w odpowiednich miejscach. A wersji mieliśmy chyba ze dwadzieścia, zanim udało się wybrać tę jedną idealną. Ostrzegam, że ten program to nie jest cud techniki, ale na ten moment kosztuje niewiele ponad stówkę za rok i jest to zdecydowanie mniej niż kosztować nas mogą błędy spowodowane brakiem dobrego planu i późniejszych modyfikacji, a o tym też sobie dzisiaj powiemy. Zachęcam do skorzystania z mojego linku w opisie lub z tego Q R kodu na ekranie. Więc czas na wybór bazy i projekt układu wnętrza możemy zminimalizować, ale wciąż zostają nam decyzje. W jakich pieniądzach kupić auto, jakie przebiegi są jeszcze w porządku, ile auto obejrzeć zanim kupisz to jedno jedyne. To wszystko research. Dobra, auto kupione, ale dalej, jak je przygotować pod konwersję? Czy wygłuszać blachę przed izolacją? Czym izolować? Czy pakować wełnę w woreczkach w słupki, czy nie? Na podłogę to lepiej styropian czy styrodur? A może w ogóle zrobić grzaną podłogę? Ale wracając jeszcze do izolacji, no to robić paroizolację potem czy nie? A w ogóle to przed izolacją może lepiej wstawić okno i wentylator dachowy. A jak wstawiamy wentylator, to w którym miejscu, żeby nie kolidował przypadkiem z panelem na dachu? W tym akurat też pomoże VanSpace. Drugim w kolejności wydatkiem czasowym będzie zamawianie. Zacznijmy tutaj od przykładu. Zaczynasz robić na przykład instalację wodną. Po godzinach analiz różnych możliwości zdecydowałeś się na węże igielitowe zbrojone dziesięć milimetrów, a do tego króćce mosiężne i opaski ślimakowe, popularne cybanty. Słaby pomysł. I tu wracamy jeszcze na chwilę do tematu tej drobnicy, bo potrzebujemy właśnie zamówić te wszystkie głupoty, żeby to poskładać. Zwykle chcemy wydać mniej kasy niż więcej, więc szukamy sklepu, który będzie miał wszystkie komponenty, które chcemy zamówić, by mieć jedną wysyłkę. Jak kupujemy stacjonarnie, to pewnie sam wyjazd będzie kosztował nas godzinę czasu. Godzinę czasu?
W obu przypadkach zwykle kończy się tak, że brakuje jednej rzeczy za pięć złotych, zwykle jakiejś redukcji mosiężnej, bo wariantów różnych gwintów jest z milion i cały plan bombki strzelił. A wiesz, co jest najgorsze? Że za miesiąc i tak będziesz przerabiał instalację, bo jak się te węże nagrzeją od gorącej wody, to zmiękną przy obejmach i zaczną przeciekać na wszystkich połączeniach. Nie pytaj, skąd wiem.
Problem jest <laughs> spory.
Dość poważny.
Poważny.
Więc podsumowując, czas na research i zamawianie kosztuje, więc bądź po prostu świadomy, że zajmie Ci to więcej czasu, niż się pierwotnie spodziewałeś. A poprawne oszacowanie ilości miesięcy pracy będzie ultra ważne w kontekście kolejnej rzeczy na naszej liście, która inaczej może Cię słono kosztować. Tym razem pieniędzy. Zadam Ci ważne pytania. Czy masz przestrzeń do pracy, gdzie chcesz realizować tak duży projekt? Jeśli uważasz, że tak, to czy przemyślałeś dobrze następujące czynniki? Jeśli odpowiedziałeś na pierwsze, że nie, to nic się nie przejmuj, zaraz do Ciebie wrócimy. Czy masz miejsce na magazynowanie materiałów, które kupisz za szybko, bo kupisz, i będą leżeć nawet kilka miesięcy, bo akurat była dobra promka, albo myślałeś, że zajmiesz się tym szybciej. Szczególnie mówię tu o tych większych rzeczach, takich jak zbiorniki na wodę, akumulatory, płyty drewniane, miliony odpakowanych i nieodpakowanych pudełek ze znanego portalu aukcyjnego. Tak jak meble, które zbudujesz, ale jeszcze nie będą mogły wylądować w busie, a to zajmuje dużo miejsca. Czy warunki do trzymania rzeczy tam są odpowiednie, takie jak temperatura i wilgotność powietrza? Czy masz miejsce na wszystkie narzędzia, które będą Ci potrzebne? Bo będzie Ci potrzebne dużo, ale o tym też będziemy musieli za chwilę poważnie porozmawiać. Czy masz miejsce do pracy? Gdy arkusz sklejki ma wymiary dwa i pół na półtora metra, to czy dasz radę położyć go na płasko i swobodnie obejść z wyżynarką w ręce? Jeśli dojdziesz do wniosku, że musisz coś wynająć, to widzisz już korelację z czasem, prawda? Im dłużej trwa projekt, tym większy budżet potrzebny na sam wynajem. Jeśli tak jak w naszym przypadku planowane cztery miesiące będą trwać dwa lata, to różnica jest całkiem znacząca. Szczególnie, że szukaliśmy garażu, do którego wejdzie całe to auto, żeby móc je w dobrych warunkach pomalować. Z perspektywy czasu to było trochę bez sensu. Budynek, który po poszukiwaniach spełniał nasze wymogi, był w sumie za duży i za drogi. dwa tysiące osiemset za miesiąc płaciliśmy, bo to w Warszawie. W końcu wpadliśmy w pętlę, w której kasa na budowę szła na wynajem, a sama budowa stała w miejscu z powodu braku środków. Bo ja w tym czasie zastanawiałem się, skąd tu wziąć więcej kasy. To tylko doprowadziło do kilku głupich kolejnych decyzji, ale o tym już lepiej nie mówić. No dobra, ale czy koszt wynajmu to już wszystkie koszty związane z miejscem do robienia kampervana? No nie, byłoby za prosto. Jeszcze trzeba się tam przeprowadzić i urządzić, a nie zrobimy tego, jeśli nie zaopatrzymy się w... Jak chcemy coś zbudować, to narzędzia są potrzebne. Ten fakt raczej nie jest jakiś specjalnie ukryty. No, a jednak nie do końca. Nie będę tu mówił o tym, że potrzebujesz wyrzynarki albo wiertarki, bo to jest dość oczywiste. Raczej zwrócę Twoją uwagę na te narzędzia, o których raczej nie pomyślałeś, myśląc o budowie. Pierwsza kategoria to toolsy specjalistyczne, których użyjesz raz. Zwykle tanie, ale trzeba je kupić, bo nie zrobisz inaczej roboty na odpowiednim poziomie. Chyba że interesuje Cię zakuwanie kabli młotkiem i kombinerkami, ale Takimi narzędziami są na przykład wszelkiego rodzaju właśnie zaciskarki do połączeń elektrycznych, do zakuwania małych oczek, dużych oczek, tulejek na kablach, dedykowanych złączek M C cztery do panelu fotowoltaicznego. Z innej kategorii, gdy robisz instalację na peksie, to nożyce, kalibrator, yy, sprężyna do gięcia tych rur i ewentualnie jeszcze zaciskarka, zależy jakie wybierzesz złączki. Do montażu tych wszystkich rzeczy przyda się nitownica zwykła oraz taka na nitonakrętki. Głównie ta na nitonakrętki. Jak będziesz montował zbiorniki pod autem, to przydadzą Ci się najazdy lub podnośnik samochodowy z kobyłkami. Busy są wyższe od zwykłych aut, no ale nie aż tyle. I będzie tam ciemno, więc kup sobie najlepiej od razu fajną czołówkę na głowę, najlepiej taką, żeby nie odstawała, żebyś nic nie zahaczał. Jeśli chcesz bardziej profesjonalnie oznaczyć przewody i bezpieczniki, to dobrze zdobyć etykieciarkę. Inna rzecz to zorganizowanie sobie miejsca pracy, bo w trakcie pewnie zorientujesz się, że już nie wiesz, w którym z trzydziestu woreczków na stole są akurat te wkręty, których potrzebujesz. Więc tutaj do kategorii narzędzia wrzucam również organizery. Ja kupiłem sobie akurat takie, bo są mobilne i mają wyciągane pojemniczki, więc można iść sobie gdzieś z jednym i nie trzeba brać całej skrzyni, a ja z tymi walizkami chodziłem w tej z powrotem między garażem a vanem wiele razy. No jak narzędzia, to też skrzynki na same narzędzia będą potrzebne, ale to już pewnie masz, więc. Ostatnia rzecz to produkty B H P. No, warto dbać o zdrowie. W tym rodzaju prac zawsze jest dużo opiłków, ostrych krawędzi, wiórów, trocin. Polecam tego nie wdychać, raczej chronić oczy i dłonie. Dla mnie podstawa to kilka par gogli i okularów. Do tego bardzo lubię takie rękawiczki nitrylowe. Niby są jednorazowe, ale są na tyle grube, że potrafią wystarczyć na kilka dni takich lżejszych prac. Jeśli chodzi o płuca, to ja miałem taką maskę trzy M z filtrami. Jest super, bo nawet przy spawaniu nie czuć tego bardzo nieprzyjemnego zapachu metali ciężkich. No i bonusowo na kolaniki, bo z jedna trzecia pracy to niestety jest wykonywana na kolanach. Albo pod autem, albo na podłodze, albo... Zawsze też mile widziana jakaś odzież robocza, ale większość z nas to pewnie i tak będzie robić w dresach. No i co? Jeśli chodzi o konkretnie budowę kampervana, to można by przyjąć, że to jest koniec ukrytych kosztów. Także jak chcesz, to możesz już iść. Ale wynikiem budowy kampervana jest kampervan.
A bez pałacu nie ma pałacu.
Więc nie, niestety to jeszcze nie koniec kosztów. I zaraz zobaczysz dlaczego, bo w kolejnym punkcie złączymy ze sobą aż trzy tematy. Przerwa w nadawaniu, ponieważ mam ogłoszenie. Zaprojektowałem taki cup holder do trojaczków i on jest super, ponieważ ma regulowane ramiona. Ja zawsze mam strach, że jak włożę coś małego do takiego dużego cup holdera, to się zaraz wypali i się rozleje. A ten tak nie ma. I tutaj się mieści wszystko, od półtora litrowej butelki wody po małe puszki napoju, a do tego ma drugi super feature. Te otwory są fabryczne w desce rozdzielczej, więc nie trzeba nic wiercić, trzeba tylko podmienić śrubki, które dokładam do zestawu. Więc jak chcesz taki cup holder, to go sobie kup. Link jest poniżej w opisie.
W czasie całego tego dużego projektu doszedłem do wniosku, do takiej prawdy życiowej, że ważne jest, by posiadać tylko te rzeczy, które spełniają realną funkcję w naszym życiu. Pozostałych należy się pozbywać, dlatego że każda rzecz będzie wymagać od nas prędzej czy później albo uwagi, albo dodatkowych wydatków. No i właśnie taki kamper na podwórku to jest taka rzecz, która nie przestaje pochłaniać uwagi wraz z zakończeniem budowy. Trzy tematy tutaj, które chcę poruszyć, to są poprawki, modyfikacje i utrzymanie zabudowy. Pierwszy z nich dotyczy poprawiania swojej pracy przez kolejne miesiące, a może i lata. Chodzi mi tutaj bardziej o niedoróbki, o rzeczy, których nie zdążyliśmy po prostu zrobić wcześniej, o brzydko położony silikon, o nie do końca wykończone meble, dorobienie brakujących maskownic gdzieś na krzywiznach auta. To są takie rzeczy wykończeniowe, które nie są potrzebne do podróżowania, ale pewnie będziemy chcieli je za jakiś czas poprawić i to się będzie długo ciągnąć, o ile nie zrobimy tego od razu. Kolejna kwestia to są modyfikacje, czyli większe zmiany. W czasie używania kampera możemy dojść do wniosku, że jednak zabudowa nie jest zrobiona w optymalny sposób i na przykład nie podoba nam się ilość lub rozmiar szafek. Zawsze można ulepszyć układ wodny, dołożyć mu system filtrowania wody i oddzielny kranik, bo po pierwszej miesięcznej podróży do Grecji ogarniesz, że w wężach i zbiorniku zaczyna się robić zielono po jakimś czasie i nie będziesz tego czyścił nigdy w całości, a już na pewno nie po każdej trasie. Możesz chcieć dołożyć okno, jeśli jest za ciemno w środku. Akumulator A G M jednak nie wystarczył Ci na dwa dni postoju w deszczu. Może nawet i będziesz chciał dołożyć klimatyzację na lato. Najbardziej wymagające i najbardziej nieuniknione z tego wszystkiego będzie jednak utrzymanie tej zabudowy w dobrym stanie oraz przygotowywanie jej do każdej podróży. Musimy spuszczać wodę po każdym wyjeździe i nalewać przed, a to też nie jest takie proste, jeśli chodzi o szarą wodę, bo powinno się ją spuszczać tylko w dedykowanych miejscach. Trzeba pamiętać o tym, żeby naładować akumulatory przed wyjazdem, trzeba robić serwis ogrzewania, przeglądy instalacji wodnej, spojrzeć, czy nic tam nam nigdzie nie cieknie, nie zbiera się woda gdzieś w kącie, żeby nam potem auto nie zaczęło pleśnieć. Trzeba robić kontrolę układu elektrycznego, sprawdzać, czy nic się nie grzeje, szczególnie przy kablach od przetwornicy, gdzie może być nawet dwieście trzysta amper. No i do tego konieczne naprawy, takie jak uszkodzenia mebli, chociażby jakieś wyrwane zawiasy, czy po prostu uszkodzone fronty, bo jest na tyle ciasno w tej przestrzeni, że dość łatwo je uszkodzić. No i tak, pewnie powiesz, że te wszystkie rzeczy są już później rozłożone w czasie, więc to nie jest taki duży problem. No i masz rację, ale to jest ich jednocześnie zaletą i wadą. Z jednej strony łatwiej znaleźć zasoby, by na bieżąco się nimi zajmować, to prawda, ale wadą jest to, co wynika z naszej po prostu psychiki, że nam się te koszty rozmywają w czasie i przestajemy je widzieć. A warto pamiętać, że te zasoby właśnie odłożone w czasie i wykorzystane w inny sposób, jak pieniądze zainwestowane czy czas poświęcony na biznes, mogą nam poprawić komfort całego życia, a nie tylko podróżowania. To jest taka rzecz, którą każdy sam powinien sobie po prostu przemyśleć. Przed nami już ostatni punkt, pozornie podobny do tego, ale rozdzieliłem je ze względu na to, że te kwoty mogą być tutaj dużo większe. Część z nas doświadczyła już, jak wysokie koszty potrafią być posiadania samochodu, a szczególnie busa. Ale część jeszcze nie wie, stąd ten temat dla niektórych będzie oczywisty i nudny, a dla niektórych będzie przełomowy. O ile masz spory wpływ na swoją zabudowę i jeśli wykonasz ją tak idealnie, że nie będzie żadnych poprawek, niemożliwe, albo tak dobrze zaplanujesz, że nie będzie żadnych modyfikacji, średnio możliwe, a instalację zrobisz w taki sposób, żeby serwis był szybki i przyjemny, Całkiem możliwe. To i tak nie masz za bardzo wpływu na to, ile opieki i czynności serwisowych będzie wymagała reszta samochodu, czyli ta twoja baza. Gdzie w ogóle trzymasz ten samochód? Czy masz miejsce na podjeździe, czy mieszkasz w bloku i będziesz wkurzać sąsiadów, bo on ledwo się będzie mieścił na jednym miejscu parkingowym. Czy może będziesz płacić gdzieś za zimowanie na dedykowanym parkingu? A jeśli chodzi o serwis, dla przykładu bardzo popularnym wyborem na kampera są trojaczki, a teraz to już pięcioraczki. Generalnie te auta nie słyną z super wytrzymałych skrzyń biegów i pierwsze hałasy i awarie mogą się pojawić już przy dwustu do trzystu tysiącach kilometrów. Serwisy naprawiające te skrzynie zalecają wymianę oleju w skrzyni, co nawet drugą wymianę oleju silnikowego. Ta. Ciekawe, kto tak robi. Na naszym przykładzie skrzynia działała, dobrze zmieniała biegi, ale trochę wyła na piątym i szóstym biegu, plus lewarek trochę się ruszał przy dodaniu gazu. Ponieważ i tak miałem auto rozebrane, to wyjąłem tę skrzynię i oddałem na serwis i po godzinie dostałem telefon, że powyżej czterech tysięcy przestali w ogóle liczyć dalsze koszty. Wszystko było zużyte na skroś. Żaden element jeszcze się nie poddał zupełnie, ale widziałem na własne oczy, że no nie wyglądało to dobrze. Był złamany ząb, były bardzo zużyte już synchronizatory. Ostatecznie kupiłem skrzynię używaną z przebiegiem osiemdziesiąt tysięcy kilometrów po wymianie uszczelniaczy, no i to kosztowało mnie pięć tysięcy złotych. A to jest sama skrzynia biegów, a jeszcze gdzie koszt wymiany. Ja to zrobiłem sam, ale nigdy więcej. Ten kloc jest taki ciężki, a do tego nie ma żadnej płaskiej powierzchni od spodu, <laughs> przez co bardzo ciężko jest ją podnieść zwykłym podnośnikiem. Ostatecznie udało mi się to zrobić tymi dwoma najazdami, ale...
No nie wiem, jakoś wtedy zdjąłem tę skrzynię, ale założyć ją teraz. Ach, ja jestem blisko, ale wczoraj też byłem blisko, a sobie dwa palce zgniotłem.
Więc to są tylko problemy ze skrzynią biegów, ale co z silnikiem? Bo trojaczki również mają problemy silnikowe, albo z rozrządami, albo z lejącymi wtryskami, przez które pękają czasem tłoki. W Sprinterach z kolei zacierają się panewki w którejś tam wersji silnikowej, także przed zakupem dobrze zrób swój research. Warto mieć jeszcze poduszkę finansową na naprawę w trakcie podróży. Szczególnie za granicą, gdzie poza naprawą możliwe dodatkowe koszty to będzie holowanie czy choćby nocleg na czas naprawy. Taka odłożona kwota jednak, jeśli ma być dostępna w każdym momencie, no to jest po prostu zamrożonymi środkami, więc poniekąd jest kosztem, przynajmniej w czasie podróży. Więc po prostu zapamiętaj, że nieprzewidziany serwis samochodu może też dużo kosztować. Słuchajcie, udało się. Przebrnęliśmy przez wszystkie sześć ukrytych kosztów. Podsumujmy je szybko jeszcze raz. Suma drobnych rzeczy, czyli całkowanie. Pokaźne sumy nieskończenie wielu, nieskończenie tanich przedmiotów. Czas przeznaczony na planowanie, rozkminy, zakupy. Koszty wynajęcia przestrzeni z dobrymi warunkami, koszt jednorazowych narzędzi, koszt artykułów B H P oraz organizacji warsztatu. Koszt poprawek, modyfikacji i utrzymania naszej zabudowy. Oraz serwis i naprawy samego samochodu, w tym nieprzewidziane awarie w czasie podróży. Biorąc to wszystko pod uwagę, możesz zastosować prostą zasadę, którą obiecałem podzielić się na początku filmu. Po wstępnym oszacowaniu czasu budowy oraz kosztu komponentów, jakich chcesz użyć, zrób taką rzecz. Czas budowy pomnóż razy trzy, a planowane wydatki pomnóż razy dwa. Jeśli wystartujesz z takimi zasobami, to dzięki temu będziesz mógł pracować ze spokojną głową i będzie to naprawdę przyjemność. Jeśli Ci się podobało, to podeślij film znajomym, którzy również myślą o rozpoczęciu przygody z kamperowaniem. A potem obejrzyj ten film, na którym widać, jak dużo czasu musiałem poświęcić na nieplanowane rzeczy, takie jak sprzątanie garażu po wynajęciu, czy naprawie wyrwanych mocowań bagażnika dachowego. Przy zakupie auta nie patrzyłem na dach.